Witam wam wszystkich z odcinka z Prison Architekta, który dzisiaj nagrywamy. Więc co ja się będę tutaj co ja będę tutaj wam, nie będę wam tu przedłużał, nagrywamy Prison Architekta. Kiedyś Prison Architect był na moim kanale, ale został usunięty filmiki z powodu, w sumie wam nie powiem, tym razem wam nie powiem, z jakiego powodu. Po prostu usunąłem, bo tak, bo mogę. Myślę, że najpierw teraz zacznijmy się budowaniem po prostu takiego normalnego, fajnego więzienia. Gram bez żadnych modyfikacji, więc gierka powinna być dla was przyjemna. Jeśli ktoś nie lubił, na przykład jak nagrywałem z modami, to gierka powinna być tym razem dla was przyjemniejsza niż zwykle, bo zaczniemy tutaj budować właśnie więzienie, jak to było w poprzednich odcinkach z tej gry. Oczywiście wszystko nagrywamy tutaj od nowa, a najlepsze w tym wszystkim jest to, że tutaj właśnie w tym momencie zaczynamy budować i projektować więzienie. Ja spróbuję się go zbudować jak najszybciej i żeby to było dla was jak najbardziej ciekawe. Tu teraz budujemy tak. Oczywiście ja tu wiem wszystko, co robię, więc no mam nadzieję, że wam się też odcinek akurat spodoba. Dlaczego mam taką nadzieję? Bo po prostu chciałbym, żeby wam się spodobał, a nie żeby to wyglądało tak, wiecie, głupio trochę. Tu już zaczniemy budować takie malutkie cele. Tu na razie tylko będą tyle cel, ale to jeszcze teraz zaczniemy budować. Najważniejsze, czyli pomieszczenie gospodarcze. Stołówka jest. Prysznice są. Zaraz się zajmę budowaniem cel, tylko teraz jeszcze trzeba tutaj dać świetlicę w sumie. Zbudujemy tą świetlicę, żeby oni się też nie nudzili, bo tu trzeba tutaj dbać o zachowanie naszych więźniów i w ogóle o bezpieczeństwo. I tu po prostu trzeba dbać o to, żeby się żyło naszym więźniom jak najlepiej. I właśnie ja się postaram zrobić najładniejsze, może nie najładniejsze, ale po prostu najbardziej wygodniejsze, najbardziej po prostu wygodne więzienie. Postawimy 4-5 biur, w sumie tutaj będą biura. Oczywiście to też będziemy tam w przyszłości rozwijać. Tu damy zwolnienie warunkowe. Tak, teraz zmienimy, tu damy drzwi. Tu damy drzwi, bo tu będzie przejście na dziedziniec. Właśnie, tu będzie przejście na dziedziniec. I co, widzowie, teraz już wszystko... A, jeszcze odwiedziny. To jedno odwiedziny zbudujemy we więzieniu, a drugie na zewnątrz, bo ja nie wiem, jak te odwiedziny zbytnio działają, więc budujemy tak.
I co? I teraz budujemy i zaczynamy budować już cele, widzowie. Zaczynamy tutaj budować już cele dla naszych więźniów, którzy zostali tutaj zaaresztowani nie bez powodu. Pewnie każdego wymówka była: jestem niewinny, jestem niewinny, ale na pewno był winny. Więc każdy, kto tu będzie siedział, będzie siedział za to, czego prawdopodobnie zrobił. Ja próbuję się tylko... No po prostu tutaj będzie normalne takie więzienie. Tu nie jest też jakieś więzienie krajowe, więc tu nie będę opowiadał o typowe polskie więzienie. Po prostu to będą takie po prostu więzienia z Prison Architecta, czyli z tej gry, a w tej grze nie ma jakby kraju. Ale możemy spowodować, że budujemy jakiekolwiek po prostu więzienie w jakimkolwiek kraju, to możecie sobie sami jakby po zbudowaniu więzienia mogę w sumie zobaczyć, na jakie więzienie to wygląda, z jakiego kraju. Postawimy tak, jedną celę luksu... O nie, nie tą celę, albo dobra, niech będzie tutaj. Tutaj będzie jedną cela luksusowa, a obok niej będą trzy ulepszone cele. Raz, dwa, trzy. Dla takich dobrych właśnie, dla takich bardzo dobrych, idealnych, żebym powiedział, więźniów. A reszta po prostu będzie miała nawet izolatki. Niektórzy tacy, wiecie, najgorszy rygor, taki wyrok śmierci nawet prawdopodobnie będzie. Bo niestety czasami ludzie jak coś złego zrobią, to z niektórych trzeba karać. Ale ja bym próbował jednak tutaj unikać też zakłóceń, bym powiedział, i chciałbym też tutaj unikać wszelkich problemów, które mogą się związać właśnie z zamieszkami w tym więzieniu. Bo mogą być tutaj zamieszki i będą musieli przyjechać panowie pałkarze z tarczami i uspokajać więźniów. Boleśnie uspokajać więźniów. Przez to może się to skończyć naprawdę dużą ilością śmierci i niepotrzebnych śmierci. Przez to, że głupsi więźniowie się buntują. Dobra, myślę, że na razie tak cele mogą być, bo też nie chcę tutaj wszystkiego zapełniać celami. Teraz tak, co my potrzebujemy? Tutaj, a jeszcze dziedziniec, bym prawie zapomniał o dziedzińcu, bo przecież nasi ukochani więźniowie muszą wychodzić przecież na dwór, bo jakby nie wychodzili, to by byli bardzo wściekli. Ogólnie w tej grze jest bardzo dużo rzeczy do robienia, bardzo, bardzo dużo rzeczy do robienia, więc ja tu postawię teraz dziedziniec, dziedziniec, tylko gdzie tu jest dziedziniec, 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 tu jest dziedziniec. Tutaj zbudujemy na zewnątrz oczywiście dziedziniec. I tak, pomieszczenia, dostawy, tu musimy troszeczkę powiększyć. Troszeczkę, mówiąc gdzieś tyle. Powiększamy dostawy. I tak, zbudujemy tak, nie wiem, znaczy tutaj teraz tak z 50 robotników postawię, którzy będą pracować.
Naczelnika, bo w każdym więzieniu musi być naczelnik i tutaj 10 strażników na start, bo jeszcze więźniów nie ma. Mamy tutaj transporty więzienne, które będą przyjeżdżały. Tutaj zwiększymy sobie. Okej, przyspieszamy na razie. A oni to powinni zaczynać już od razu, w sumie tak fajnie by było, jakby od razu zaczęli, wzięliby się do roboty i budować by zaczęli od razu. Oni na razie będą tutaj zamawiać oczywiście elementy, które będą im potrzebne do budowy. O, już widzę, że tutaj zaczynają wchodzić i zaczynają tutaj układać już do budowania przedmioty, które będą tu budować. Bo to jest po prostu więzienie, w którym oni będą budować po prostu więzienie, bo to jest po prostu gra o nazwie Prison Architect, czyli architekt więzienia, gdyby ktoś nie potrafił angielskiego. Widzę, że już tam zaczynają budować, bo słyszę te dźwięki, a te dźwięki oznaczają, że praca idzie wyśmienicie. A to oznacza, że buduje się fajnie. Tak, oni widzę, że już tu zaczynają budować cele, podłogi zaczynają robić. I bardzo mnie to cieszy, tak szczerze. Bardzo, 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 bardzo mnie to cieszy. Myślę, że oni w 18 godzin powinni już budować przynajmniej połowę więzienia. Albo na razie, żeby nie przeszkadzać, to zamkniemy transporty więzienne. Żeby oni mogli w spokoju budować. Ja myślę, że za 15 minut odcinek skończymy w sumie. Bo to jest tylko na razie pierwszy odcinek będzie o budowaniu więzienia. O budowaniu więzienia i ten odcinek nazwę prawdopodobnie Architekt więzienia. Albo po prostu budowa więzienia. Albo, no, budowa więzienia. Budowa więzienia myślę, że będzie najłatwiej. Nie będę tutaj zbytnio też kombinował. Budują tutaj fundamenty. Ale praca idzie naprawdę pięknie, widzę. Tutaj praca idzie naprawdę cudownie. Nadzoruję. No, ważne, że idzie fajnie. Tutaj zaczynają budować cegły, wstawiają fundamenty. Myślę, że na razie na start możemy też zrobić z 10 kucharzy. Na razie nie ma kuchni, ale już ich tu nie jest 15. 15 kucharzy. Będą już czekali na swoją pracę. Zbudowali w tym momencie dziedziniec. Bardzo mnie to cieszy. Już tu jacyś policjanci przyszli się bawić. Może nie bawić, ale w przyszłości będą tego pilnować.
Takie tu będzie wejście na dziedziniec. Oczywiście na dziedzińcu mają tutaj budki telefoniczne i siłownie i w ogóle mają tutaj ławeczki jakieś do pogaduszek. W tym momencie zrobiła się noc. Ale za niedługo więzienie powinno się już skończyć budować. Chyba zabrakło im teraz elementów, więc znowu zaczynają tutaj biorą i kupować. Zaczynają. Tak, światła stawiają teraz, światła stawiają. Coś to... A, i teraz budowaliśmy ogólnie główny budynek. Zaczynamy budować cele. I teraz wszystko inne, na co powinniśmy zwrócić uwagę. Tutaj widać, że przychodzą właśnie toalety jakieś, tu akumulator, światła na razie, stacja elektroniczna, te przewodnia i cegły. Dobra, myślę, że zwiększymy trochę robotników o 20 robotników więcej dam. Autozapis, na szczęście w tej grze też obowiązuje. Za 5 minutek skończymy sobie giereczkę. No ale buduję, widzę, że tutaj buduje mi się tutaj świetnie, tylko na razie materiały muszą zamawiać. A na razie budują tylko materiały takie do budowy świateł i do budowy innych rzeczy, na przykład krzesła, ławeczki, biurowce, biurko na przykład tutaj już było, tu kibel przywieźli teraz. No, po prostu budują, o i na przykład już recepcja została wybudowana, tutaj recepcja została wybudowana. Oczywiście na razie nie ma prądu, ani świateł, ani nic na razie nie ma, bo nie jest do końca wszystko zbudowane. A tym wszystkim się zajmiemy. No i więzienie za niedługo powinno zostać zbudowane i będzie wszystko git, wszystko będzie ok. O, i kolejne cele się budują właśnie teraz. Niektóre cele już się skończyły budować. Tak wyglądają nasi policjanci, no wyglądają naprawdę pięknie. Robotnicy wyglądają tak samo, tylko że robotnicy. Ogólnie to ta gra jest taka pikselowa. Bardziej bym powiedział, że to jest może nie pikselowa, ale taka, no widać, że dla dzieci, ale no to pikselowa jest, bo tutaj możecie zobaczyć, że to jest naprawdę zrobione w pikselach. Ale jak się piksel oddali, to jest niczym większy piksel, ale tu na przykład jak się tak zbliżymy, to widać, że to jest w pikselach. Jeżeli coś źle słychać, albo coś słychać w tle, jakieś szumy, czy coś, to nagrywam bez słuchawek. Powinienem to powiedzieć na początku, ale powiem to teraz. Budowała się właśnie teraz stołówka i kuchnia. No i oni tu oczywiście zaczynają wszystko budować. Wszystko się zaczyna budować tutaj ładnie, pięknie. Jeszcze 3 minuty odcinka nam zostały. Łazienki budują, cele się tu budują. No jest na razie pięknie po prostu. Aha, zbudowali już niektóre elementy. Akumulatory wstawiają.
No. Jak widać, to więzienie wygląda tutaj coraz lepiej, coraz lepiej, tylko że nam już czegoś tutaj brakuje. Ogólnie więcej akumulatorów, żeby mogli oni pociść. Po prostu, żeby oni mogli pociść ten. Utrzymuje się na bardzo małą energię. Więc powinniśmy postawić chyba drugi akumulator. Postawimy gdzieś tu drugi. Ale co? No, myślę, że za niedługo... O, widzicie, tu już się wszystko zbudowali, tylko że tu muszą jeszcze naprawić, bo tutaj są jeszcze te jakby nie do końca wybudowane, do końca wszystko jest. Aha, i tu został wybudowany nowy akumulator, który zaraz tutaj zaczniemy podpinać. Do tego zaraz ktoś tu powinien to... Prąd przestał chodzić. Potrzebujemy jeszcze więcej akumulatorów. Tyle powinno wystarczyć. Dobrze, widzowie, to już będzie na koniec dzisiejszego odcinka. Więzienie zostało wybudowane. Do zobaczenia. Tylko nie wiem właśnie...
Też nie wiem, co z tym, dlaczego tutaj widnieją takie pomarańczowe rzeczy. Bo fundamenty nie były tutaj wykończone, ale wszystko wygląda tutaj, żeby było już skończone, ale nie wiem, dlaczego to są te fundamenty takie. Ale dobra, widzowie, skończymy ten odcinek. Do zobaczenia.